Cześć wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na katalog tutaj od poniedziałku ósmego maja do soboty trzynastego. No i tak, zaczynamy. Więc tutaj promują sandały niemowlęce lub dziecięce za trzydzieści pięć złotych, a w modzie męskiej drugi tańszy produkt czterdzieści procent taniej. Tylko w poniedziałek, więc jak mężczyźni czy kobiety chcą dla nich coś kupić, no to w poniedziałek trzeba się spieszyć. Do ogrodu czterdzieści procent taniej, ale drugi produkt w czw-, od czwartku do soboty. Kosiarki i tak dalej. No i co? Jedziemy dalej. Tutaj to omijamy sobie. Dalej, dalej, dalej. Konkrety. Moda męska. Drugi tańszy produkt czterdzieści procent taniej, tylko w poniedziałek. No i co tu mają? To tak. Koszulka polo męska trzydzieści pięć złotych. Takie wzory, zobaczcie. Okej. Dalej. Shorty męskie. Tu albo takie. Napisane, że wygoda shortów dresowych. Spodnie męskie chino za praktycznie sześćdziesiąt złotych. Koszulka polo męska, no to już chyba znamy tą ofertę. Tutaj t-shirt takie, sto procent bawełny. I co tu jest? dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc dobra cena. Shorty dresowe czterdzieści pięć złotych. Shorty męskie trzydzieści pięć złotych. O, coś takiego. Te się wydają fajne. No i teraz buty. Mokasyny skórzane męskie. dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Tutaj wkładka oraz cholewka ze skóry. Bokserki męskie, trzy pary. Wychodzi po trzynaście złotych jedna. Stopki pięć par po cztery czterdzieści dziewięć za sztukę. Okej, dalej. Tutaj szklanki termiczne dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, piętnaście złotych taniej. I teraz ekspres ciśnieniowy do kawy tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jak to wygląda.
No i teraz coś dla dzieci. Poglądajcie sobie. Po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć albo książeczka, albo puzzle. Coś takiego. Figurki trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dla dzieci plus cztery lata. Bańki mydlane, akcesoria do baniek, samochodziki małe, już dla trzylatków. No i teraz takie rzeczy. Saszetka z takimi małymi figurkami. No i jedziemy, co tu dalej mają. Dalej, dalej. Ok. Kolarki dziewczęce, dwie pary, po osiem złotych za sztukę. Tutaj takie bluzeczki, trzy sztuki, czyli po sześć złotych wychodzi jeden, bo osiemnaście ten trójpak. Spodenki chłopięce po dwanaście złotych za parę. Takie wzory. Bokserki chłopięce osiemnaście złotych. Trzy pary. No i teraz dla dziewczyn leginsy po osiem złotych za sztukę. Dwie pary pakowane, coś takiego. Szorty chłopięce z bawełny dziesięć złotych. Tutaj przypominają, że pierwszego czerwca Dzień Dziecka. Majtki dziewczęce cztery pary po dwanaście złotych i kolarki ze spódniczką tiulową dwadzieścia pięć złotych, więc albo granatowe, albo takie różowe. Tutaj dżinsy, ogrodniczki albo taki wzór dwadzieścia pięć złotych, rozmiar osiemdziesiąt sześć sto szesnaście. Chodaki dziecięce dwadzieścia pięć złotych. Z efektem migotania przy każdym kroku prawy but świeci. Sukienka dziewczęca z bohaterami bajek dwadzieścia pięć złotych, rozmiary dziewięćdziesiąt osiem sto czterdzieści. Świnka Peppa i tutaj Kraina Lodu widzę. T-shirty dziecięce z bohaterami bajek. Tutaj takie sandały trzydzieści pięć złotych. Przyjrzyjcie się może. Są też Dziewczęce. Tutaj o przecenach w sklepach stacjonarnych. No i teraz coś do ogrodu widzę. To szybko przejdziemy, bo wątpię, żeby tu większość to interesowało. O, akumulatorowa lampa czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I narzędzia i akcesoria do pielęgnacji ogrodu. Drugi produkt czterdzieści procent taniej. Od czwartku do soboty. Robot koszący. Trochę słabszy tutaj. Kosiarka spalinowa. Dobrze, ale co jeszcze tak fajnego tutaj pokazują? Wąż ogrodowy. Tak patrzę na to. Dekoracja solarna L E D. Ciekawa. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, zobaczcie. Wysokie, bo około dziewięćdziesiąt czy tam osiemdziesiąt centymetrów. Różne są te modele. Tutaj taki kotek, czy sowa, ślimak dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Stolik z mozaiką dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Lampka solarna dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć w różnych kolorach. Wentylator już tutaj promują na zbliżające się upały sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Klimatyzator mobilny. Drugi wentylator. Wiatrak za ile? sto osiemdziesiąt dziewięć z pilotem, zobaczcie. Biały albo czarny. Lampa z wentylatorem. Mhm. No i tutaj tydzień w stylu amerykańskim. Od poniedziałku do soboty już zaznaczają. Okej, no to tyle. Nie wiem, czy coś kupujecie, czy nie. Napiszcie mi.